Ty tam patrz. Do ataku, Maciuś, atakujemy od razu.
Maciek. Maciek, dobrze, próba fajna do Oskara. Powalczył Kajtek, dobrze, Maciek.
Do przodu, Maciuś, do przodu!
Maciek, blisko.
Do przodu!
Razem z Oskarem. Dobrze, Kajtek teraz pobiegł do końca, to ważne. Kajtek, Kajtek przy piłce.
Dobrze, Kajtek.
Bardzo dobrze.
Kiwaj, Maciuś, kiwaj, uderz.
Maciek. Aj, za bardzo sobie.
Zabrakło ci boiska.
Napisałam Halina MK Rajska, dobra? A tylko nie wiem, jak się do niej To napisz mi SMS-a, albo SMS-a, żebym wiedziała, tylko pożycz później, nie?
Puszczę sygnała. Okej, okej.
Graj, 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 graj!
Dawaj, dawaj, Maciej, dawaj, Maciej, dawaj!
Oskar do końca. Brawo, Oskar.
Dobrze, Oskar, do przodu.
Patrz na piłkę.
Dobrze.
Bartuś, chodź tutaj, będziesz Nikodem!
I szanowni Państwo, mamy już wszystkie wyniki grupy C w kolejce trzeciej.
Cały czas wzrok na piłkę!
Dla przypomnienia podam wyniki boisk A i B, gdzie Sasir
Znowu nam będzie realizator przeszkadzał.
Do przodu, Maciek, wprowadzaj już, wprowadzaj.
Nowa Dęba zremisowała z Beniaminkiem Radom 2 1-1.
Graj, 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 wprowadzaj, Maciuś, wprowadzaj! Graj już, patrz, ile
Graj,
I tym
masz miejsca.
Maciek.
samym wynikiem skończył się mecz Akademii Futbolu Głogów, która zagrała z UKS Rajce.
Maciek w pole karne. Aj! Szkoda, ta piłka skoczyła w ostatniej chwili przed Oskarem.
Na boisku C Jadwiga Kraków podejmowała MK Rajsko 2.
To mogło się lepiej zakończyć. Cio. Szpakowski mi się włącza, co?
Jadwiga ten mecz wygrała 3-1. Na boisku D zmierzył się projekt Kęty ze Starym Starachowice. Rezultat meczu
Nie wiem.
Uderz, uderz.
Jestem starej daty, a teraz szansa!
zakończył się 4-2 dla projektu Kęty.
Maciej i gol!
I w tym momencie rozpoczynają się mecze
1-0!
Dużo strzałów, dużo strzałów, Maciuś, więcej strzałów.
grupy D w kolejce trzeciej, gdzie na boisku A zmierzy się Wibigol Rabka Zdrój z Beniaminkiem Radom 1.
Jakaś taka nowa cieszynka Ronaldo schodząca na kolana. I dobrze zaczynamy. Dobrze, Kajtek teraz powalczył Kajtek.
Na boisku B Barek Wieliczka podejmie Skalankę
O to właśnie chodziło.
Pomóż mu.
Skałę.
Oskar walczy.
Na boisku C
Na uzyskanie, dobrze.
Do przodu, Krysia, do przodu.
Jadwiga Kraków podejmie MK Rajsko 1, a na boisku D APM Mielec podejmie Rekord
Mamy dobrze Krysia, dobre zagranie do Oskara. Oskar utrzyma piłkę. Oskar ciągle przy piłce. Bardzo dobrze walczy, dobrze.
Bramkarza!
Brawo, brawo.
Bielsko-Biała.
Wyżej, wyżej.
Brawo, Oskar, dobrze było, tak właśnie.
Nie pomógł.
Jednocześnie prosimy trenerów o...
Krysia, Maciek.
Oskar.
Patrzmy teraz, złe zagranie.
Atakuj, atakuj.
Dobrze, Oskar powalczył o piłkę, jeszcze uderzenie, dobrze.
Dobrze, Oskar, jeszcze, jeszcze, atakuj, Kajtek, atakuj.
Walcz, Kajtek, Kajtek.
Atakuj wyżej. Nie, nie bój się, Kajtek, wracaj teraz, wracaj.
Rozpędza się drużyna rywala. Dośrodkowanie.
Wracamy, no Kajtek, Oskar, patrzcie, jaka przestrzeń, wy już powinniście być w obronie.
Panowie, ale biegamy, biegamy.
Spacer.
I rzut rożny. Dośrodkowanie, bardzo dobrze Filip.
Do przodu, Oskar, atakuj.
Świetna interwencja Filipa.
Również przypominam i zachęcam do skorzystania z naszego cateringu Igła Catering, obiady szyte na miarę, ale także zapraszam do naszego bufetu, gdzie znajdziemy słodkości.
I uderzenie niecelne. Kajtek. Kajtek świetnie sobie poradził. Kajtek, ale teraz trochę za długo. Dobre zagranie do Maćka. Maciek no troszkę.
Jeżeli ktoś
Prowadzenie, Oskar.
Nie daj, nie daj.
Brawo, Maciek.
Jeszcze Maciek, jeszcze, jeszcze.
Od autu my.
Już wprowadzaj Maciek, graj, graj, wprowadzaj!
Kajtek do przodu!
Graj!
Graj!
Nie czekaj, graj! Miałeś tyle miejsca.
Kajtek, biegamy, co jest?
Dawaj! Bartek, szybko dojdziesz!
Twoja Filip, twoja, spokojnie.
Tak, prawie.
Maciek, nie czekajcie, jak masz miejsce.
Kajtek, ale biegamy, biegamy.
Patryk, już masz miejsce.
Mieliśmy sytuację, nie biegłeś.
Nie czekaj.
Maciek.
Tracicie za dużo czasu na wprowadzenie autu. Graj, Krystian, graj, graj!
Maciek, Maciek, patrz, Maciek.
Maciek, graj!
O, próba zagrania do Oskara, dobrze. Krysia teraz powalczyła o piłkę. Jest jeszcze szansa. Ciągle mamy szansę na odzyskanie piłki. Musisz.
Twoja, Krysia, twoja.
Bardzo ładnie, Kajtek. Krysia.
Czas masz, czas!
Maciek. Czy uderzy? Ależ ta piłka podkręcona, chociaż trochę brakło mocy.
Twoja, twoja!
Maciek walczy o piłkę. Walka o piłkę, dobrze. Krysia teraz musi przerwać, dobrze to robi. O.
Najbardziej denerwuje mnie, jak ktoś nie biegnie. Mieć braki umiejętności, a nie można nie biegać.
Maciek. Kajtek walczył. Kajtek walczy o piłkę. Dobrze, Kajtek. Świetne podanie do Leona. Leon! Leon to strzel teraz! Ależ interwencja, brawo dla bramkarza. Świetna interwencja. Ale błąd teraz obrony, Leon! Szkoda, że z tego lepiej nie strzelił. Walka teraz o odzyskanie piłki. Kajtek dobrze przerywa akcję.
Kuba, głośniej krzycz! Bo dobrze było, musisz mu głośniej krzyczeć. Wyjdź do piłki, żeby bardziej...
Schodzi Kajtek, za niego Madzia.
Bartek, patrz!
I teraz Madzia świetnie to zrobiła! Madzia, walcz do końca! Ale szkoda, że ta piłka uciekła. Madzia jeszcze walczy. Nie może bramkarz łapać. Rzut rożny. Madzia już ładnie rozpoczęli. Obie dziewczyny nasza. <laughs> Szkoda!
To macie dwa zwycięstwa u nas, nie?
Maciek.
No, u was też. Wygraliśmy ze Starym Starym.
Od autu rozpoczniemy.
Wygraliśmy z
A widzę, Akademia z głowy o głową wygrała tylko jeden.
No, widziałem. Pierwszy mecz graliśmy właśnie. My czwórkę. A przegraliśmy z tym Kęty 0-5. Pierwszy mecz. Kęty dobre, no. No, ale to moja druga wina, to musimy wziąć poprawkę.
Dobrze, teraz Krysia powalczy Leon. Bardzo dobrze, teraz.
Ci też przegrali z Mielcem pierwszy mecz, a potem wygrali z Rekordem.
No, dobry wyrzut, ale niecelny. Panowie, uwaga, tutaj mecz trwa.
No my z głową teraz zremisowaliśmy
Madzia świetnie wprowadziła do Krysi. Dobre teraz zagranie w pole karne. Oj, walcz, walcz, walcz! Walcz, Leon!
Głową jeszcze nie graliśmy.
Walcz, Madzia, dawaj! Pod nogą, Madzia!
To będzie ciężko.
Krysia, uwaga, jedenastka ucieka ci. Lewa strona! Hej! Lewa! Jeden do lewej!
Tam jedna i jedna organizator nam mówi, żeby druga.
Brawo, panowie!
A dla mnie lepiej, bo mam mniejszy tłok na ławce. Oskar Kajtek, zaraz zmiana będzie.
Będziesz nagrywał, jak jemy obiad?
<laughs> Tak, po co?
Co? Obiad zjecie za chwilę. Na razie druga drużyna poszła.
<laughs> Nie, mam nagrywać, jak będą jedli obiad.
Aha.
Leon, Leon,
Bo ci miejsca braknie.
Leon, Leon.
Braknie ci miejsca.
No nie wiem.
Wyszła, wyszła.
Oni chyba linii nie widzą.
Maciek, graj już, graj! Graj, bo nie ma na co czekać.
Maciek, już ładne zagranie do Leona. Leon, Leon teraz.
Odegraj mu, odegraj! Nie kiwaj sam!
Leon do Maćka. Maciej ładnie to zrobił. Zagranie na drugą stronę. Dobrze, tutaj jest Madzia.
Szeroko, szeroko jest.
Uwal! Walnij! Brawo, Madzia!
Leon był z drugiej.
Kiedy wchodzimy, Sky?
Ale błąd Madzia! Ale było blisko.
Pusta bramka!
Powinno być 2-0. Już drugi raz. Leon! Przed
Tak jest, że ci z pola karnego nie wychodzi, nawet nie z połowy.
Teraz Leon!
Uderz, uderz to wcześniej!
Jezus, to powinno być bramką kolejną. Leon.
Miejsca na kiwanie po czterech.
Jeżeli ktoś chciałby
Maciek, Leon. Trochę przypadkowe, ale teraz interwencja bramkarza.
pamiątką z naszego turnieju, serdecznie zapraszamy do
Jeszcze Krysia. Kurde, co tam się dzieje?
Czas, czas, masz dużo czasu.
stanowiska organizatora, gdzie przygotowaliśmy.
Oskar. Podejdź teraz, Oskar, podejdź! Brawo i przód! Brawo, Leon!
Ale braknie ci, znowu ci braknie.
Atakować!
Wyżej, wyżej, i nie potem nas nie ma tyłu.
Zaatakuj! Kto jest po tej stronie? Oskar, powalcz!
Oskar musi być, musi być twoja. Leon, Leon, chodź. Leon, trzeba biegać, nie ma tak, że ktoś nie wraca.
Wojtuś!
Oskar za tobą!
Potem stracimy i przegramy.
Oskar, Oskar! Blisko niego! Bardzo ładnie, brawo Oskar! Brawo Oskar, brawo! Jeszcze masz piłkę przy nodze! Spokojnie!
Jeden, dwóch strzał.
Brawo Maciek!
Trzeba wykorzystywać sytuację. Kryjemy, kryjemy.
Ej, druga strona dwóch! Za wami! Za wami! Patrzcie! Brawo Krysia! Sama Krysia, sama Wawal! Dawaj! Szansa! I nie ma! Krysia, ładne zagranie. Maciek! I dlaczego to nie weszło?
Oskar Trzecia.
Oskar!
Wracamy! Jak nie chcemy tego meczu przegrać na własne życzenie, to wracamy.
Mój Boże! Ładnie Kajtek się zachował, oddał piłkę.
Bo już mieliśmy tyle sytuacji, że już dawno powinna być bramka.
Powalczą nasi. Kajtek!
Twoja
O Jezu, jak było blisko. Powinien strzelić. Brawo dla Oskara. Oskar teraz! Uderz to, chłopie. Oskar, Oskar, Oskar za długo! Lewą nogą, brawo! Kajtek świetnie teraz to zrobił. Kajtek, Kajtek.
Krótkie rozegranie do Maćka. Maciek ładnie się utrzymał. Zagranie w pole karne. Ta piłka wraca pod nogi Oskara. Musi to Krysia odbić. Brawo. Ale troszeczkę za krótko i dobrze Maciek wyjaśnia sytuację.
Panie sędzio, ile jeszcze?
Strasznie się to dłuży.
Bartek, szybko!
Kajtek, bo ci ucieka! Musisz za nim! Biegnij, Kajtek, za nim!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Brawo dla Krysi, świetne teraz zagranie Maćka do Oskara! Oskar, szansa! Szansa na strzelenie drugiej bramki! Nie ma gola po raz kolejny. Jak my to robimy?
Chłopaki, 40 sekund, na gazie!
Końcówka meczu teraz, panowie. Kajtek, tutaj.
Nikoś, szybko! Kuba jest!
Ładnie Krysia odzyskała piłkę, szansa!
60 strzałów, panowie. 60 strzałów, jedna bramka. Chcecie, żebym się zawału nawalił? To powiedzcie, przed meczem macie.
Ale znowu Maciek. <laughs> Ten jeden jedyny strzał. Za tobą, Kajtek!
A tak, Kajtek, twoja, Kajtek, musi twoja.
Brawo dla Kajtka. Krótkie zagranie z Maćkiem. Maciek utrzymał się przy piłce. Maciek uderzenie na bramkę. Bramki z tego nie będzie, ależ teraz piłka przeszła.
Musi być twoja, Oskar! Ostatnie sekundy, a ty puszczasz
I szanowni Państwo, dotarły do... Gwarek Wieliczka wygrał swoje spotkanie do zera ze Skalanką Skała, a wynik końcowy to 2-0.
Koncentracja, Kajtek! Kogo kryjesz?
Ile jest?
1-0.
Dla kogo?
Dla nas jeszcze.
Jest to ostatnia chwila.
Wygrywamy 1-0 po golu Maćka.
A jeżeli ktoś chciałby przeprowadzić sobie